Film, który chcemy Wam teraz przedstawić, to opowieść o Termecie, ożywiona dzięki technologii animacji starych fotografii. Termet od pokoleń, zawsze blisko ludzi. Nasza historia sięga głębiej, niż mogłoby się wydawać. Termet to kontynuator tradycji legendarnej fabryki zegarów Gustawa Beckera, synonimu precyzji, niezawodności i rzemieślniczego kunsztu. Po wojnie na fundamentach tej historii rozpoczęliśmy własną drogę. Zaczynaliśmy od zegarów, precyzyjnych, bliskich codzienności. A gdy ciepła woda stała się marzeniem tysięcy rodzin, odpowiedzieliśmy. Podgrzewacze gazowe Termet zapewniały komfort, który zmieniał codzienność. Ludzie zaczęli marzyć o podróżach i wolności. Od tej pory nasze lampy i kuchenki gazowe towarzyszyły im w chwilach, które pamięta się całe życie. Kiedy Nysa stała się symbolem mobilności, my dostarczaliśmy serwa, kluczowe elementy systemów hamulcowych. Bezpieczna droga zaczynała się u nas. Termet był obecny także tam, gdzie toczyło się codzienne życie. Produkowaliśmy programatory do automatów pralniczych, urządzeń znanych i używanych w każdym domu. Myśleliśmy też o ruchu i dobrej formie. Popularny krążek do ćwiczeń, znany jako UFO, pomagał kobietom dbać o sylwetkę i samopoczucie. Później przyszedł czas na ogrzewanie. Gdy gaz trafił do mieszkań, nasze kotły ogrzewały domy, szkoły i szpitale. Ciepło, które łączyło pokolenia. Szeroka gama produktów sprawiła, że od zawsze było o nas głośno. Po wielu przemianach i zmianach nazw jedno pozostało niezmienne. Nadal jako Termet jesteśmy tam, gdzie codzienność spotyka się z jakością. Dziś w dalszym ciągu się rozwijamy. Pompy ciepła i OZE to nasza odpowiedź na świat jutra. Ale jedno się nie zmienia. Jesteśmy zawsze blisko ludzi.